Pretendent do pasa mistrzowskiego. Na drugiej gali Fame MMA i swojej pierwszej walce pokonał Bystrzaka. Niezwykle agresywny w życiu i w oktagonie. Znany z kontrowersyjnych wypowiedzi, bardzo pewny siebie, uważa, że bez problemu pokona swojego przeciwnika, którego nazywa Bocianem. Panie i panowie, Amadeusz Ferrari Roślik!
Pawle, ile naliczyłeś tam R w tej zapowiedzi? No chyba ze 100.
Oj, było tego sporo.
No ta zapowiedź faktycznie była zgodna z prawdą. Ferrari jest agresywny. I jeżeli miałbym stawiać pieniądze, to chyba postawiłbym na niego, mimo że jakoś nie sympatyzuję z nim akurat. Raczej byłbym w teamie Malczyńskich, jeżeli miałbym się kierować sympatiami. Ale myślę, że tutaj agresja Ferrariego Roślika może być jego sporym atutem. Co myślisz?
Właśnie pokazał gest podcinania szyi. Widać, tak jak mówisz, jest bardzo pewny siebie. Widać agresję w jego oczach. Zaraz zobaczymy, co wydarzy się w oktagonie. No i jego przeciwnik, wiem, że dobrze przygotowywał się do tej walki. Ma bardzo, ale to Dawid Malczyński, jego przeciwnik ma bardzo mocny narożnik, ma trenera Grzegorza Szulakowskiego, który jest doświadczonym już wojownikiem. Myślę, że Szuli mógł go naprawdę wiele nauczyć.
Na pewno nauczył, oni pracują już jakiś czas ze sobą. Ale Ferrari chyba też, jakby to powiedzieć, nie próżnował. Wydaje mi się, że Dawid Malczyński może być zbyt spokojny. Może zabraknąć mu trochę agresji ringowej w tej walce. Oczywiście mogę się mylić. Oby tylko Amadeusz Roślik nie złamał naszemu Dawidowi czaszki.
Jest cwaniacki uśmieszek jeszcze przed walką, taki pewny siebie. Widać chyba pozytywne emocje w jego głowie. To jest dobre bojowe nastawienie przed walką. Nie widać strachu jakiegoś w jego oczach.
Nie widać strachu, ale też, co ciekawe, nie widać takiego wielkiego szaleństwa, jak mieliśmy okazję oglądać na poprzednich walkach. Myślę, że presja psychiczna działa tutaj na niekorzyść Dawida Malczyńskiego.
A jego przeciwnikiem będzie najsłynniejszy typowy dres w Polsce. Mają swój popularny kanał, gdzie parodiują różne schematy, zachowania i tak dalej. Dawid zakochał się w MMA i widzi się w tej dyscyplinie. Jego idolem jest Conor McGregor. Od niedawna może się chlubnie nazywać mistrzem kategorii półśredniej Fame MMA. Panie i panowie, zgotujcie mu królewskie powitanie! Jedyny i niepowtarzalny Dawid Malczyński!
Wchodzi witany gromkimi brawami Dawid Malczyński. Chyba jest faworytem publiczności. Oglądany przez miliony, lubiany przez miliony. Czy to nie spowoduje właśnie u niego tej negatywnej presji, której kiedy się podda, może być różnie.
Dawid Malczyński trenuje MMA od 8 miesięcy. Mówi, że pokochał ten sport. No i tak jak wspominałem, przygotowywał się pod okiem Grzegorza Szulakowskiego i Krystiana Matury. Lubi kopać, jest zawodnikiem, który ma do tego predyspozycję, ma długie nogi, długie, szczupłe nogi, ma szybkie, celne kopnięcia. Zobaczymy, czy wykorzysta je dzisiaj w tym pojedynku. No i widzimy właśnie teraz Szuliego, Grzegorza Szulakowskiego. Jest to zawodnik Federacji KSW. Doświadczony bardzo zawodnik, daje cenne rady od początku z Dawidem Malczyńskim. Sporo pracy wykonali razem.
Dawid z pewnością zasłużył sobie na przydomek chudy byk. Jest faktycznie żyła, jest długi, długi zasięg ramion. Technicznie coraz lepszy. Nawet na jego miejscu specjalnie nie obrażałbym się, kiedy Ferrari nazywa go bocianem, bo te długie giry też potrafią zaczepić bardzo niebezpiecznie oponenta, który, no, mimo wszystko jest dobrze zbudowany, ale ma ten zasięg dużo mniejszy.
Tylko kilogram różnicy między nimi. Dawid ma 76 kg, natomiast Ferrari 77.
Sędzią walki o pas mistrzowski kategorii półśredniej będzie Piotr Jaro.
Zobacz, jaki spokojny jest Dawid Malczyński. Nie robi wrażenia agresywna postawa Ferrariego.
Piątkę. Zapraszam do narożnika.
O, patrzą się do Ferrariego.
Wygraża pięściami.
A w tym momencie rozpoczyna się walka o pas mistrzowski kategorii półśredniej.
Oni już zaczęli walczyć.
Ferrari kontra Malczyński!
Już tylko sekundy zostały do tego emocjonującego starcia i poszli, ruszyli! Kto będzie wywołał większą presję? Zaczął Ferrari, ale Dawid Malczyński korzysta z tego wielkiego zasięgu ramion.
Próba kopnięcia na wątrobę.
A i zebrał teraz, zebrał Ferrari.
Powtórzył. Dwa mocne sierpy w wykonaniu. Kopie, niskie kopnięcie.
Tak, tak, ale widać po Ferrarim, że czuje respekt do tego zasięgu. Zobacz, jak długie nogi ma Dawid Malczyński, niesamowita sprawa. Ale zobacz, jednak agresja, jednak agresja Ferrariego.
No, skraca dystans. Wchodzi z sierpami. Narzuca tempo, narzuca tempo.
Te agresywne szarże mogą być kluczem do zwycięstwa, natomiast kluczem do zwycięstwa Dawida Malczyńskiego mogą być jego długie kończyny i punktujące ciosy.
Ale mocny zamach. Nie trafił. Przepruł powietrze.
Na razie się badają ten bezpieczny dystans. Zwłaszcza wybadać musi go Amadeusz Roślik.
Amadeusz chyba dzisiaj wykonał więcej kopnięć. I znowu low kick. No, ten
Ale teraz klasnęło poważnie.
mocny low kick w wykonaniu Dawida Malczyńskiego.
Odwdzięczył się Ferrari tym samym. Cios za cios.
Lewy długi prosty chyba doszedł do głowy.
Ała! To też doszło. Weszło co prawda na taką gardę Ferrariego, ale jednak doszło. Oj, to było kopnięcie bardzo niebezpieczne.
Poszło kopnięcie na wątrobę.
Kolejny cios, który doszedł celu.
I ruszył.
Niesamowita wymiana!
Magona.
Co tu się stało? Koniec rundy.
No, runda mogła.
Zrobiło się bardzo niebezpiecznie pod koniec tej pierwszej rundy. Były tam ostre wymiany. Kilka ciosów Dawida Malczyńskiego doszło do celu. Ferrari nawet ugiął się lekko na nogach, zachwiało to jego równowagą. Ale ustał, przetrzymał tą szarżę. A raczej nie szarżę, tylko bardzo przemyślaną wymianę Dawida Malczyńskiego. Za chwilę będzie powtórka. Zobaczcie to.
Tak i
To było mocne.
poczuł krew i ruszył jak rekin za swoją ofiarą.
Trach, to było to, co właśnie zachwiało Amadeuszem Roślikiem.
Tak niebezpiecznie pod ten prawy łokieć wszedł ten mid kick.
Tak.
Dość czysty. Gdyby ta runda potrwała nieco dłużej, to mogłaby się skończyć nokautem.
Przyjął jeszcze podbródkowe, obrócił się już. No i to kopnięcie właśnie. W korpus. Myślę, że mogło dojść do wątroby.
Gotowy?
Na pewno ostrożniejszy będzie teraz Ferrari w tych atakach. Na pewno musi uszczelnić tą dolną gardę, bo te kopnięcia wyglądają na niebezpieczne. Ale odwdzięcza się tym samym.
Ruszył agresywnie do przodu.
Oj, agresja była, ale jest obalenie Dawida Malczyńskiego. Gra przenosi się do parteru. Co w tym parterze ujrzymy? Na razie w gardzie trzyma go Ferrari. Czy mają jakieś techniki parterowe? Czy mają techniki z brazylijskiego jiu-jitsu? Czy będzie tam Dawid Malczyński próbował rozbijać Roślika?
Na razie są mocno sklinowani.
Uwaga na palce.
Nic nie wychodzi z tej akcji.
W lepszej pozycji jest w tym momencie Dawid Malczyński.
Akcja, góra, praca.
On może za chwilę zasypać Amadeusza gradem ciosów z góry, które bardzo trudno jest wybronić.
Uderza tymi długimi rękami. Góra, dół, góra, dół. Na przemian trafia, punktuje, zdobywa punkty.
Na przemian jak w zegarku, góra, dół.
Trafia, cały czas trafia. Ciosy dochodzą do tułowia, do głowy.
Nie uderzaj głową.
Jeżeli będzie pasywny Amadeusz w tej pozycji, to sędzia może nawet...
Stały dochodzą bomby. Przyspieszył tempo. Ale co to się stało?
Zmiana ról!
Odwrócił się plecami. No niesamowite.
Niesamowite odwrócenie ról! Amadeusz z góry!
No i czy odwdzięczy mu się teraz Amadeusz? Tutaj dobrze klinczuje.
Wybrał prawą rękę Amadeusza Malczyński. Ferrari nie jest z góry tak aktywny jak jego rywal. Był jeszcze 30 sekund temu. Koniec rundy!
No nie wykorzystał tej pozycji. Zdecydowanie bardziej aktywny z góry był Dawid Malczyński. No i mamy koniec rundy.
Kto tą rundę wygrał?
Obaj mieli swoje momenty dominacji w parterze. Ale kto bardziej zapunktował? Wydaje mi się, że Malczyński. On był jednak w tym parterze bardziej aktywny. Widać było, że próbował punktować. Stójkowo nie było to tak oczywiste. Chociaż tu na powtórce widzimy, że te ciosy też zrobiły wrażenie na Ferrari.
Wykorzystał czasem swój długi zasięg ramion. No i zaczynamy zaraz rundę trzecią. Ostatnią w tym pojedynku.
Będą szli na nokaut. Jestem przekonany, że obaj będą tutaj szukać nokautu, żeby to zakończyć czysto i bez wątpliwości. Rozpoczął Malczyński mocnymi kopnięciami. Z pełnego dystansu próbuje się odwdzięczać Ferrari Roślik.
Ale nie trafia.
Nie, on w pełnym dystansie tutaj nie ma aż tak silnego głosu, jak może mieć w parterze.
Rusza z sierpami, zruszył tak, znowu nie trafia.
Ma dobrą defensywę Malczyński, trzeba mu to przyznać. Gdyby przyjął chociaż jedno... Oj, była wątroba!
Jest podłączony?
Czy wykorzysta to Malczyński?
Chyba poczuł.
Musi to przeczekać Ferrari, jeżeli nie chce zostać zdemolowany! Przeczekał to!
Przeczekał, no i chyba wraca już do świadomości. Nie wykorzystał tego momentu Dawid Malczyński.
Przeczekać, przetrzymać ten niesamowity ból po ciosie na wątrobę, to jest sztuka!
I low kick. Oj, mamy zmęczenie. Podpiera się zawodnik rękami. Ferrari chyba kończy się paliwo. W końcu Ferrari troszeczkę pali.
Oj, spalił trochę tego paliwa faktycznie. Tymi właśnie mocnymi, tymi zamaszystymi ciosami. Gdyby chociaż jeden taki cios wszedł do celu na szczękę.
I znowu chyba wątroba.
W absolutnej defensywie jest Ferrari. Roślik przejął inicjatywę Malczyński w tej rundzie. Ale jeszcze próbuje.
Rzucił się. I jest obalenie.
Będzie próbował czegoś ugrać w parterze Ferrari.
I w tym momencie zaznacza dominację Dawid Malczyński.
12 sekund. Jeżeli nie będzie duszenia z dołu,
Uderza. I koniec.
koniec.
No tam jeszcze emocje do samego końca. Po dzwonku były jeszcze krzyki, ale to są duże emocje.
Tak.
Mamy koniec tego pojedynku.
Poniosło go trochę, zaczął krzyczeć i co? Nie pokazał szacunku przeciwnikowi. Moim zdaniem niesłusznie, bo powinien. Przetrwał niesamowitą wojnę Ferrari. Był ogromnie zagrożony, a mimo to dowalczył do końca. Mnóstwo ciosów w powietrze. Oj, boli go ten bok. Boli i za sam fakt przeczekania tego bólu.
Rzeczywiście te sierpy w wykonaniu Ferrari były bardzo widoczne, no i nie sięgały głowy rywala.
Podszedł do nas trener Ferrariego. Przyznał, że w wykonaniu jego podopiecznego walka była całkiem dobra.
No jeszcze jakaś zła krew panuje między zawodnikami. Cały czas nie mogą okazać sobie tego szacunku.
Drodzy Państwo, mamy werdykt! Zwycięzcą walki and still
No i mamy zwycięzcę!
mistrzem wagi półśredniej Dawid!